Siema, jestem Dratwa, witam was w trzecim odcinku z oceniania Pokemonów. Jedziemy trzecią generację już, z tych Pokemonów bardzo mało znam niestety z tej trzeciej generacji, więc to polecimy po kolei. Treecko, on taki B, on też będzie B, Sceptile, no fajny Pokemon A, Mega Sceptile, taka choinka to jest w sumie, a trochę lepiej wygląda niż ten zwykły Sceptile. Może, dobra, dajmy tą S-kę. Torchic. Ten to mi kąpaskę mi się nie podoba. Blaziken w porządku, Mega Blaziken to też takie jak nie podoba mi się w ogóle Mega Blaziken, jedna z gorszych mega ewolucji. Mudkip, fajny Mudkip. Marshtomp trochę mniej. I Swampert tak samo. Mega Swampert mi się bardzo podoba, fajny. Mightyena, nie Mightyena, tylko Poochyena B, Mightyena B, Zigzagoon C, to też idzie na C, to idzie na C, to C, to idzie na A, nie, pójdzie na B, on tak samo to pójdzie na C, ale Daxos chyba tak się go wymawia, idzie na A, fajnie, lubię go. Ten Pokémon tutaj, on idzie na D, w ogóle mi się podoba Ludicolo, idzie tu. Seedot idzie tutaj, ten idzie tutaj, ten pójdzie tutaj. Taillow idzie tutaj. Taillow tak samo, chyba to jest Taillow, nie wiem jak to się mówi, nie będę mówił już tam nazw takich. Chyba Wingull na C, Pelipper tak samo na C. Ralts B, Kirlia B, Gardevoir A, Mega Gardevoir A. Tak samo się nic nie zmienia praktycznie. Ten mi się nie podoba. Tak samo to mi się nie podoba. To mi się w ogóle nie podoba. On tak może być. Leniwiec pójdzie tutaj i on idzie tutaj. Drapiący się po jajach. Niech też idzie. Nincada to jest chyba. Taka tutaj. To mi się fajny wygląd ma, a ten z aureolką idzie też tutaj. No to takie C, C. No on taki fajny wygląd ma. A.
Makuhita B. Hariyama A. Hariyamę używałem często za Snorlaxa, jak nie było. Fajny Pokémon Hariyama. Mari. Mari niech idzie na B. On idzie na D, nie lubię, nie podoba mi się jego wygląd, a jego ewolucja tym bardziej. Słodziak niech idzie na B. On tak samo na B niech idzie, fajny ma wygląd. No będzie Sable. Sable używałem, idzie na A, Mega Sable na S. Ona pójdzie też na A, Mega na S. Na razie mam same S-ki na Mega Ewolucję, więc okej. Aaron. Lubię Aaron. Sorry. Już. No. Darion. A. Aggron. SK. Mega Aggron też SK. On niech idzie tutaj. Medicham to jest chyba. Mega, o, mniej mi się podoba. Teraz Electrike i Miloctrike, nie pamiętam. Ale fajny Pokémon. A Mega się dużo nie zmienia, więc też idzie na A. Plusik, minusik, nie podobają mi się. Tak samo te mniej mi się podobają są tutaj. Roselia, fajna wygląd. One idą, w ogóle mi się nie podoba. Carvi, nie, to nie jest Carvinine. Ale Sharpedo idzie na S, lubię Sharpedo, a Mega Sharpedo jeszcze bardziej. Wild, on idzie na A. Numer tu Mega idzie na A, fajnie trochę wygląda. To mi się nie podoba. Te Konki. Konki to takie C, on idzie na D, nie podoba. To samo idzie na D. Trapinch. Vibrava. Flygon. Flygon tak myślę. A, A, S. Dajmy na S. Flygon fajny tylko. Cacnea. Tutaj. On tu. Tutaj. Altaria.
I Mega Altaria. Miałem Shiny, raz mi się wylosowała w grze. Grałem na emulatorze. On idzie tutaj. The Viper. A, Viper fajny, to mamy A. Teraz tak, T mi się nie podoba w ogóle. To mi się podoba. Corphish. T idzie na A. To idzie w ogóle na B, nie podoba mi się. Tak samo T. On idzie na A. Tak samo on idzie. Bardzo lubię tą. On w ogóle jest bezużyteczny Feebas. Ale Milotic ewolucja już tak. Peseczka. To mi się nie podoba. Samo T. Jego. Przemian nie fajny. Tam to takie C jest. Ono. Ale banetka na eseczkę. Banet fajna. Mega banet tak samo, taka straszna. Ono idzie na B. To idzie też na B. To będzie Tropius. Tropius używałem, idzie na B. To jest Chin-Chin? Chyba Chin-Chin. T. Absol na A. Mega Absol na S. O, ja go przed chwilą złapałem na serwerze Huntera. Serdecznie wam polecam ten serwer z Pokemonami. Bardzo fajny link w opisie dam. Jak nie zapomnę oczywiście. O, jeden z moich ulubionych lodowych Pokemonów. Eseczka, eseczka. Bardzo go lubię. Tu. I on niech idzie tutaj. To mi się nie podoba. I też ten elektryk nie podoba, to mi się nie podoba. Bagon. On mi się mniej podoba. Za to Salamence fajny A. Mega Salamence dużo się nie zmienia też A. Teraz Belun, Metang, Metagross, Eseczka, Mega Metagross, Eseczka, Regirock B, Regi Ice mi się trochę bardziej podoba z A, Registeel, ojej, jest Registeel? Wiem? Kuźwa, nie wiem, gdzie wsadziłem Registeela. Nie widzę, ale miał być tu na A.
A tu jest Registeel, dobra. A. Lubię go. Latios i Latias. Tak samo. Mega ewolucje się nic nie różnią, więc też tu idą. Kyogre. O, Kyogre. Kyogre Prime. Teczka. Fajny, że świeci. Groudon. Samo B. Prime Groudon. Eseczka fajnie świeci. Rayquaza, eseczka. Mega Rayquaza, jeszcze shiny jakby była. Ulubiony Jirachi. Takie te. Tak. I one tak naprawdę idą. O, ten mi się mniej podoba. Tak samo mi się nie podoba. Tak wygląda tier lista z mojej trzeciej już generacji. To. Dzięki Wam za oglądanie. Pamiętajcie o komentowaniu, subskrybowaniu, lajkowaniu. Widzimy się w kolejnym odcinku z właśnie tier listy za UGG. Nie wiem, kiedy się pojawi, ponieważ nie mam ochoty już nagrywać za UGG, nie chce mi się po prostu. A takie tier listy, szybkie odcineczki fajne są. No to co, widzimy się w kolejnej czwartej generacji już. To na razie, czołem i cześć.